Cześć. LEDy czy świetlówki? To pytanie właściwie już jest nieaktualne od jakiegoś czasu, ponieważ yy, trudno kupić nowy zestaw oświetleniowy do akwarium, yy, czy to oddzielny, czy dedykowany razem ze zbiornikiem, yy, ze świetlówkami. Oczywiście producent zrobi Wam, jeżeli zamówicie, czy w sklepie znajdziecie jeszcze jakieś stare zapasy magazynowe. To wszystko prawda, ale nowe zestawy, nowe belki oświetleniowe to już właściwie są tylko LEDy. Te dwa oświetlenia są najpopularniejsze w akwariach, z tym, że no, be-, świetlówki zostały wyparte przez LEDy i to zarówno te świetlówki T pięć, jak i T osiem. Najlepiej i najprościej kupić gotowe oświetlenie. I tym się zajmiemy. Nie będziemy tu omawiać, jak zrobić belkę czy listwę, bo to też oczywiście się da, ale to temat na inny film. Czyli kupujemy gotowe. Czy to pod postacią belki z diodami białymi, niebieskimi, czerwonymi, zielonymi, czy też zwyczajnej listwy L E D dedykowanej do akwarium, ale świecącej tylko na biało. Różnią się oczywiście ceną i to znacznie się różnią i kto jaką ma kieszeń, kto jaki ma portfel, takie LEDy kupuje. Ja mam biedną kieszeń, więc mam tylko LEDy głównie białe i parę niebieskich, ale jak widać, jakoś to się wszystko kręci. Najważniejsze, żeby pamiętać, że LEDy kupione w Leroy Merlin, Castoramie czy Obi za dwa złote za metr, no nie oświetlą nam akwarium. Znaczy oświetlą akwarium, ale nie będą przydatne do wzrostu roślin. Nie dojdzie do procesu fotosyntezy, ponieważ mają niewłaściwą barwę. Więc jeżeli ktoś chce stworzyć taką belkę LEDową we własnym zakresie, znaczy wersję oszczędnościową, no to trochę nie tędy droga. Można oczywiście, jeśli ktoś zna się na tym temacie, zrobić belkę, zlecić zrobienie, ale to nie jest wtedy wersja oszczędnościowa. To kosztuje. Barwy lamp L E D do akwarium powinny zawierać się w przedziale między sześć a siedem tysięcy kelwinów. Można przyjąć, że jest super, jeżeli mają sześć i pół tysiąca kelwinów. Ta wartość jest zawsze podawana przy taśmie LEDowej, przy belce LEDowej. Zawsze tą wartość gdzieś tam znajdziemy. Oprócz tego zwrócić trzeba uwagę na tak zwany współczynnik C R I. Jest to współczynnik oddawania barw. Wyrażony jest liczbą z przedziału od zera, czyli dla światła to jest światło monochromatyczne, do stu, czyli światło białe.
Oczywiście im wyższy ten współczynnik, tym lepiej. Określa, jak dobrze postrzegane są barwy oświetlanych przedmiotów. Im wyższy, tym barwy oddawane są lepiej, a przedmioty wyglądają naturalniej. Współczynnik C R I równy sto oznacza, że przedmioty oglądane w świetle, w tym świetle mają takie kolory, jakby były oświetlane światłem słonecznym. Oczywiście C R I sto, mm, nie musimy się upierać, że musimy znaleźć LEDy, które będą miały setkę. Jeżeli mają osiemdziesiąt osiemdziesiąt pięć, nie jest źle, ale poniżej tej wartości lepiej nie schodzić, bo oświetlenie w akwarium nie będzie ładne, nie będzie naturalne, no będzie to wszystko wyglądało. Często w handlu dostępne są gotowe listwy LEDowe czy belki, które świecą tylko na biało, ale tak pozornie tylko na biało, ponieważ są tam pomieszane, poprzeplatane diody bardziej białe z bardziej żółtymi. Powoduje to, że otrzymujemy szersze spektrum, spektrum barw. Zarówno taka lampa, jak i świecąca jednolitym białym światłem, zawierającym się w tym przedziale, który wcze-, o którym wcześniej mówiłem, nadaje się do akwarium. Możemy ją zastosować. Wszystko powinno być ok. Natomiast pamiętajmy też o tym, że jeżeli mamy ograniczone fundusze, to kupujemy lampy, belki, listwy świecące na biało. sześć i pół tysiąca Kelwina, biały kolor. Nie kupujemy na przykład belek z przewagą światła niebieskiego, czerwonego czy, czy jakichś tam innych barw. To są kolory dodatkowe, to są barwy dodatkowe. Światło białe samo w sobie zawiera wszystkie te kolory i roślina będzie prawidłowo rosła. Proces fotosyntezy będzie prawidłowo zachodził, pod warunkiem, że dostarczymy odpowiednią dawkę światła białego w odpowiednim kolorze. Natomiast no, nie będą rosły rośliny, jeżeli będziemy świecić tylko na niebiesko lub tylko na czerwono. Jeszcze jedna uwaga. Bardzo ważnym czynnikiem przy doborze oświetlenia i przy doborze roślin jest głębokość akwarium. Większość zestawów, większość belek sprawdzi się przy akwariach o głębokości maksymalnie pięćdziesiąt centymetrów.
Wtedy to światło dojdzie do dna, będzie rósł i trawniczek, i jakieś małe rośliny, które na przykład kupiliśmy z hodowli in vitro, gdzie one wiadomo są kilkucentymetrowe i potrzeba, potrzeba czasu, żeby urosły i żeby były jakby bliżej źródła światła. W akwarium głębszym niż pięćdziesiąt centymetrów zaczyna się problem i trzeba się nieźle nagimnastykować, żeby zapewnić oświetlenie odpowiednie dla roślin dochodzące do dna. Tak więc takie, według mnie, takie cztery podstawowe zasady przy doborze oświetlenia ledowego do akwarium. To jest po pierwsze, ile lumenów lampa daje z jednego wata. Takie określenia, takie dane też macie na, najczęściej na opakowaniach. Jeśli nie, no można producenta dopytać, ponieważ jeden wat to zależy od producenta, nie zawsze jest ta sama liczba lumenów i może i nie sugerujcie się, ponieważ waty w przypadku oświetlenia ledowego to jest żaden, żaden wskaźnik, żaden współczynnik. Waty tak naprawdę określają głównie, ile nam zeżre prądu taka lampa, jaki ma pobór mocy, a nie ile oddaje światła do akwarium. A jak to jest z tymi lumenami na litr wody? No ciężko jest. Nie ma jakiegoś takiego jednoznacznego przelicznika, łatwego przelicznika, ile, ile wat to ile lumenów, albo odwrotnie. No nie ma czegoś takiego. Ogólnie można przyjąć, yy, że dziesięć lumenów na litr wody to jest słabe światło, umożliwiające uprawę roślin wyłącznie cieniolubnych, mało wymagających. No i widoczność w zbiorniku no, no będzie, będzie widać, będzie, będzie ładnie, no ale to nie będzie to, nie będziecie zadowoleni. dwadzieścia lumenów na litr wody to dobre oświetlenie, nie wymagające jakiegoś obfitego nawożenia. Pozwala uprawiać większość łatwych roślin. Wymagające Wam nie będą rosnąć, ale większość naprawdę łatwych roślin, a jest ich naprawdę sporo i wybór jest duży, da sobie radę. Ale jasność samego akwarium będzie lepsza oczywiście niż przy, przy mniejszej ilości lumenów na litr, ale to nie będzie nadal ładne, efektowne akwarium. trzydzieści lumenów na litr wody to już jest bardzo dobre oświetlenie. Pozwala na uprawę wielu gatunków roślin, zarówno łatwych, jak i tych bardziej wymagających. Widoczność już w zbiorniku będzie bardzo dobra, jasność akwarium będzie bardzo dobra, będzie przykuwała uwagę osób patrzących na to akwarium. No będzie już ładnie. czterdzieści lumenów na litr wody i więcej To już jest bardzo silne oświetlenie. Tak naprawdę do profesjonalnych zbiorników, do bardzo wymagających roślin światłolubnych. Oczywiście widoczność w zbiorniku będzie znakomita, akwarium będzie się prezentowało efektownie również w jasnych pomieszczeniach, nie tylko po ciemku. Ale tutaj już przy tym oświetleniu należy uważać na skutki uboczne, czyli na glony. Więc no, tak, tak mniej więcej tak to wygląda, jeśli chodzi o lumeny na litr wody. Powiem jeszcze raz, nie ma prostego, jasnego przelicznika. Po prostu czasami trzeba dojść metodą prób i błędów do tego, czy w waszym zbiorniku to oświetlenie już wystarczy, czy jest za mało, czy może jest za dużo. Zobaczycie, jak rosną rośliny, jak wygląda to akwarium w dzień, jak wygląda akwarium po ciemku i tak naprawdę przekonacie się sami, czy macie dobre oświetlenie, czy nie. Druga rzecz, w jakim zakresie widma pracuje, w jakim zakresie widma świeci, czyli właśnie tutaj te, ten zakres sześć siedem tysięcy kelwinów. Jakie ma C R I, czyli ten współczynnik oddawania, wskaźnik oddawania barw. No i tak naprawdę po czwarte, jak wygląda? Wygląd też jest bardzo ważny, przecież patrzymy na to akwarium codziennie. Ma być ładne, ma cieszyć oko nie tylko nasze, ale również innych domowników czy gości, czy przed kim się tam chcemy pochwalić naszym zbiornikiem, więc wygląd również ma znaczenie. No i tutaj zawsze rzecz gustu, ale te listwy LEDowe, gotowe listwy LEDowe, belki oświetleniowe dedykowane do akwarium najczęściej są bardzo ładne, bardzo estetycznie wykonane, cieniutkie. Większość jest aluminiowe, ponieważ aluminium bardzo dobrze odprowadza ciepło, a to zawsze było problemem w oświetleniu LEDowym. Więc tu kwestia gustu, ale estetyka też jest ważna. No i właściwie to tyle, jeśli chodzi o takie podstawy oświetlenia LEDowego. Jeśli chcecie coś więcej wiedzieć na temat mojego oświetlenia, jakie ja u siebie w akwarium stosuję, to polecam filmik, który nagrałem wcześniej. Dotyczy właśnie oświetlenia, jakie jest u mnie na moim zbiorniku, na moim trzystulitrowym akwarium. No i możecie posłuchać tam, czy się sprawdza, czy się nie sprawdza, jaki to dokładnie jest zestaw lamp. Dzięki.